Pyszne białko, prosto z cyca, nie sypane po piwnicach.
Cześć, witam Was w Luźnych Gadkach. Jak zwykle towarzyszy mi nie kto inny jak Dawid Czechowicz.
Dzień dobry, witamy serdecznie, cześć, hej.
Nasz konsultant, specjalista od kulturystyki zawodowej, amatorskiej i jakiejkolwiek innej.
I dzisiaj właśnie w tym temacie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o największych polskich kozakach obecnie.
Właśnie.
Piotrek Wójtowicz, nie obraź się, ale nie będziemy cię drugi raz poruszać. Także już o tobie gadaliśmy.
Tak.
Dlatego poruszymy sobie osoby, które są naprawdę bardzo perspektywiczne, ale osoby, które bardzo ciężko też pracują. No bo nie ma perspektyw i nie zobaczylibyśmy genetyki bez pracy. Bo często ludzie zapominają o tym, co nie? Ludzie ciągle myślą genetyka, genetyka.
Ale wiesz co, tak jak ja się kręciłem wokół zawodowców kilku, to nie wszyscy byli tytanami pracy.
Nie, ale do pewnego momentu i od pewnego musieli znowu.
Luźne gadki.
Wiesz, żeby przebić pewien punkt, musisz po prostu coś zacząć robić innego, bo w pewnym... To mam Dileta, który był takim typowym opierdalaczem i wiesz, i nie doszedł wyżej niż mógł zajść bardzo.
Mhm. Tak.
Myślę, że to by mógł być Mr. Olympia.
Mógłby być, gdyby miał inny mental.
No, a on miał takie w stylu, wiesz, na przykład kiedyś opowiadał Lee Priest, że wszedł do niego na chatę i mówi, ty nie miałeś robić cardio? A on, synu, pyknął tabletkę Klena. Nie trzeba.
Ponoć Flex Wheeler też nie lubił sobie urywać jaj na treningu.
A to słyszałem, że różnie. To słyszałem, że akurat jak już trenował, to zapierdzielał.
Mhm.
Tylko że strasznie długie przerwy robił.
A i nie potrafił utrzymać koncentracji przez cały rok. No a...
Nie potrafił trzymać mordy przez cały rok bez pizzy i dlatego też w pewnym momencie Chad Nichols znalazł na niego sposób i robił mu 5 dni bardzo niskich, a jeden dzień wpierdalanka.
Aha, okej.
I 5 dni bardzo niskich i wiedział, że wtedy Flex po prostu dotnie, bo będzie trzymał jak trzeba, bo ma ten jeden dzień, w którym może sobie, wiesz, pofolgować.
No i Kevin Levrone.
No, myślę, że tutaj też psychika mu siadła na tej zasadzie, że zobaczył, kurde, w 6 miesięcy mogę robić tyle, co większość w rok. I miał takie, meh.
A drugie pół roku. Ogień!
No i tutaj, tak, życie Rockmana.
I życie Rockmana.
Maciej Nabagło, pierwszy polski koniak, konik, kozak, konisko.
Koń!
No, nawalony chłop, młody chłop przede wszystkim, zaczynał od kulturystyki klasycznej amatorów do 80 kilo 2 lata temu, 3 lata temu, teraz już startuje ważąc 115, 120. Tutaj ta waga jeszcze nie jest znana, no bo wiadomo, jeszcze nie wyszedł na scenę, niedługo ma ten debiut pro w Pradze jako super ciężki. No i muszę powiedzieć, że to jest chłopak, który nie wiemy jak daleko zajdzie, bo ma 24 lata. On ma 24 lata.
A ja się zastanawiam, czy ten progres nie jest zbyt szybki.
Czy jest zbyt szybki, czy nie jest zbyt szybki, a z drugiej strony jak miał go zahamować? Wiesz, co miał zrobić? Kurde, progresuje tak mega, no to co, mam się zatrzymać?
Nie, mam na myśli to, że na przykład, czy inaczej,
Czy jest coś nadużywane?
czy jest coś nadużywane, ale też nie dać sobie trochę więcej czasu na pobycie w jednej kategorii, później przejść do drugiej. Ty jako trener...
On już nie ma gdzie przejść. On już nie ma gdzie przejść.
Okej.
Wiesz, bo on dusił się w klasyku. On dosłownie na drugim sezonie jako pro już nie wchodził w wagę. To nie było tak, że on mógł.
Dobra.
On już nie miał miejsca rozwoju, a ma 24 lata.
Chcielibyśmy mieć takie problemy, nie? Że za szybko nam masa mięśniowa rośnie.
Tak, ja mam, wiesz, tak, za szybko masa mięśniowa i chłopak do tego dorzuca ją proporcjonalnie. To nie jest tak, że wiesz, patrzysz na niego i mówisz, no okej, mógłby mieć te plecy większe niby, co nie?
No.
No ale on ma 24 lata. Nie mieliśmy nikogo, kto miał 24 lata i stanął i wyglądał jak Ronnie Coleman.
I zwłaszcza, że ta jego struktura kostna jest taka zacna, niewybitna, ale zacna. Tam
Jest bardzo C na, wiesz, na kategorię super ciężką.
tak, na Extreme jest ok. Klasykiem by nie mógł być jakimś utytułowanym, sądzę?
Mógłby być dobrym klasykiem, ale nie wybitnym, a może być bardzo dobrym super ciężkim.
Tak. Tak.
Więc ta matematyka jest bardzo prosta i patrząc na Maćka ogólnie, to też to jest koń, dosłownie koń i to jest dosłownie tytan pracy. Wiesz, młody łeb, który jest bardzo fajnie ukierunkowany.
Tak, etyka pracy tam z niego aż bije.
On ma dobrego trenera Huberta Kulczyńskiego, który jest legendą polskiej kulturystyki klasycznej i on jest po prostu tak. On robi, co Hubert mu powie. Hubert to jest mądry chłop, który go, wiesz, trzyma i trzyma go tak, jak trzeba. Więc dlatego ja jestem pewien, że on zajdzie daleko, bo ma dobry po prostu mental, wiesz, sam w sobie.
A miało być bez cukru. A słabe strony jego sylwetki?
Łydki. Łydki mógłby mieć troszeczkę większe, wiesz, jak już się czepiam, tak, wiesz.
Mhm. A kto dzisiaj ocenia łydki, nie? Zobacz na topkę Olimpii.
No nie, ale wiesz, jak się właśnie czepiam, tak, co nie? I ogólnie on nie jest bardzo, bardzo szeroki, jeżeli chodzi o obojczyk, ale to też mu dodaje uroku.
Aha.
Na zasadzie, że w tak młodym wieku, dzięki temu, że nie jest aż za szeroki, wygląda, jakby miał mięso na mięsie, na mięsie, na mięsie.
Czyli chodzi ci o to, że jest taki większy ten freak factor.
Tak, nie ma takiego, wiesz, szerokiego obojczyka ogólnie Maciek, aż tak szerokiego, ale też nie jest za wąski.
Mhm.
Jest w tym miejscu, w którym powinien być, mógłby być szerszy ten obojczyk, na przykład w porównaniu do właśnie Dereka, który na przykład jak na swój ten rozmiar, ale no jest naprawdę w dobrym punkcie, ma 24 lata, wiesz czego...
I wiesz, na co ja zwracam u niego uwagę? Że mimo, że jest młodym zawodnikiem, a zwłaszcza młodzi zawodnicy pieprzą tę część, to pozowanie. On bardzo dobrze pozuje.
Tak. On po prostu, wiesz co mi się podoba, że jak stanie już w pozie, to stoi.
Tak.
A nie kurwa, tańczy, nogę gdzieś zarzuci, na głowę, wiesz, i myślisz, na przykład w mięśniach brzucha i łód to najczęściej widać. On zrobi tę pozę, stoi.
Tak, i masz szansę go ocenić, bo wielokrotnie zawodnicy, i to zawodnicy młodzi zwłaszcza, bardzo krótko trzymają pozy, albo coś w nich zmieniają, tak? Wiesz, tak jak wspomniałeś, robi bicepsy przodem, ale on ustawienie stopy zmieni 3 razy po drodze.
Przejdźmy do kolejnego, bo myślę, że tak już wystarczy wchodzenia w dupę Maćkowi.
Tak.
Adrian Cyronek.
Myślę, że to nie jest tylko perspektywiczny przyszłościowo, bo on już pokazał dużo swojego. Zresztą Maciek też po części, prawda, no, będąc w top 5 dwa razy w zawodach, w klasyku.
Mhm.
Ale Adrian Cyronek znowu otarł się dosłownie o Olimpię i on jeszcze, z tego co wiem, może dołożyć.
Właśnie. I wiesz, ile kilogramów jest pod limitem? Bo on jeszcze nie jest blisko limitu.
Taki chyba kilogram, 2 kilogramy, coś takiego. Ale to jest, wiesz, jak dobrze wycelujesz w klasyku, to jest od groma. To jest od groma, jak wiesz, dobrze, dobrze wycelujesz. I Adrian już był na Olimpii, to już doświadczony zawodnik też, wiesz, wie co robi, też jest dobrze prowadzony i patrzę, że wiesz co wszystkich łączy dobrych zawodników? Chłodny łeb.
No, brak emocji.
Chłodny łeb, po prostu oni nie kalkulują, oni robią. Wiesz, nie mają, no, nie chce mi się, nie chce mi się. A dzisiaj deszcz pada. No pada.
Tak. Albo ci, którzy zawsze kłócają się z sędziami, no, albo twierdzą, że zostali skrzywdzeni, to są raczej ci drugoligowi.
Tak.
Pierwsza liga się nie kłóci o miejsca.
Nie, to się stało.
Mhm.
Wiesz, idę do przodu, wyciągam wnioski, wyciągam feedback.
Idziesz ładnie do sędziego, panie sędzio, dlaczego? Co powinienem poprawić?
Mhm. Ale czasami też te feedbacki są bardzo mylne.
No, a jedna sędzina ci powie, że byłeś zbyt płaski, a drugi ci powie, że na przykład byłeś za mocno docięty, nie?
No.
I wiesz, bądź mądry.
No, więc wiesz, masz takie znaki zapytania. Damian Kufal.
Wow! Wiesz, co podziwiam w tym chłopie? To, że jest niesamowicie silny, ale ćwiarę pierdolił jak Kwaśniewski pół litra.
Jak skurw. Tak, luźno.
Po prostu tak.
No, 250 na ławie.
Na ławie.
Bench press.
Tak. Nie specjalizując się w tym jako kulturysta.
Nie.
Ogromne łapy.
Bez strapona też.
No, bez procy.
Tak.
Strapon. Tyle wspomnień. Grzegorz Wałga. Nieważne. Kiedyś wam to opowiemy. Ale jak zostawicie komentarz, to wam to opowiemy.
Albo nagramy. Nieważne. Czy tak czy siak.
To na pewno na YouTube nie pójdzie, stary.
Wiesz, co mi się mega, mega, mega podoba w Damianie akurat? Docięcie. On jest zawsze w formie. Zawsze.
On nawet na masie się nie pozwala sobie ześwinić za bardzo.
Ja nigdy nie widziałem, żeby on był docięty. Znaczy zalany.
Mhm.
Nigdy nie widziałem, żeby on był ulany. Znaczy podlany taką wodą. On nigdy nie jest... On nawet jeżeli jest podlany wodą, to zawsze widać u niego szczegóły. Zawsze widać te czwórki, żeby widać, że to jest mięcho, a nie taki, wiesz. No i chłop startował 112, miał limit w klasyku.
No.
On ma 130 teraz kilo. No kurwa, 18 kilo przeskoczył z roku na rok.
Ale jest wysoki, nie?
18 kilo z roku na rok. Powiedzmy, że to będzie 128. 16 kilo przeskoku.
Myślisz, że wyjdzie z wagą 128?
Tak. Myślę, że on już jest gotowy w tym momencie. Wiesz, zostały równo 2 tygodnie od dzisiaj, więc on już jest gotowy.
Mhm. 2 tygodnie. No tak.
Właściwie 10 dni.
Mhm.
On już jest gotowy na 130 prawie kilo.
No i to jest też taka sylwetka, że patrzysz na niego i tam się nie ma do czego przypierdolić.
A jeszcze ma freak factor.
Bary i łapy.
Że patrzysz te bary i masz takie, kurde, fajne.
No. I też na co ja zwracam uwagę, zaniedbany mięsień przez wielu przedramiona.
Że chłop ma głowę i głowę. Tak. Dzień dobry. Ja już robię.
Tak jak u Piotra Wójtowicza. Inna kategoria?
Że jest niezaniedbany, żeby nie było.
Tak, tak. Inna kategoria, ale wielkie przedramiona zawsze robią wrażenie.
Tak, tak, zawsze. Wielkie przedramiona, kark. To są takie punkty.
No dobra, a słabe punkty u Damiana?
Myślę, że jeszcze mógłby dobudować grubości pleców troszeczkę.
Mhm.
Troszeczkę grubości tych. No ogólnie tylna taśma. On też przyznaje, że zawsze to jest ta tylna taśma, ale wiesz, co mi się podoba? On ma 30, on jest w moim wieku, 33 lata.
Mhm.
Także to nie jest, że on powiedział, wiesz, ostatnie słowo.
Nie, jeszcze dobre 7-9 lat przed nim.
Tak, i on nie jest też jakoś przerośnięty, on jest trochę niższy od Samsona. Także wiesz, jak ktoś tam...
Potencjał jest.
Ja myślę, że to jest zawodnik, który za rok może być w ciężkiej kulturystyce. W Open Mr. Olympia.
Na Olimpie, że się dostanie w ciągu roku. Tak wstawiasz?
Tak, tak. Tak myślę, że tak może być.
Tylko żeby znowu nie wyszedł gdzieś na zawody kwalifikacyjne i ktoś powiedział, że musiał zapłacić frycowe.
No mnie to frycowe to wkurwia.
No nie tylko ciebie.
Ale zresztą on już zapłacił frycowe. On już był na Olimpii, on już był jako klasyk startował, więc on już te frycowe możliwe, że ma zapłacone.
No tak. No być może.
No bo te frycowe ile można też płacić, wiesz. No ile można płacić te frycowe, wiesz.
No ale Damian Kufel uważam, że od czasów, i teraz nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, Mariusza Strzelińskiego to największy talent, jaki się zdarzył w polskiej kulturystyce.
Strzałka był Paweł Brzuska. To były takie dwa topowe, a od... Tak, mieliśmy też pana Roberta Piotrkowicza i teraz...
Ale jeśli chodzi o potencjał genetyczny, dla mnie Mariusz Strzeliński był sztos, bo ta sylwetka była idealna.
Tak, był piękny, był piękny.
I trochę Kufel mi go przypomina, mimo że to jest inny gabaryt, nie? No bo Strzałka startowała do 90 kg.
Plus 20 kilo, 30, no.
Plus 20, no ale też o głowę wyższy, nie?
Ale tak, w 100% te kształty też na pewno będą przeważały. I no, jeżeli patrzymy na to, co sędziowie obecnie ocenili, no to kształty, tak?
Mhm.
Kształty, pełność, docięcie, bo na to popatrzyli na Olimpii, więc pewnie w tym kierunku będą szli. Tylko mam nadzieję, że nie postawią na karłów. Skoro postawili na karłów, to że teraz nie będą, wiesz, o, on jest niski, to jest bardziej wypełniony.
No.
No a jak stanie taki Andrew na przykład, bo dla mnie Andrew, no Andrew bije o głowę i na głowę na przykład dla mnie Dereka i Hadiego.
Ale ciekawych czasów doczekaliśmy, że jednak gdzieś tam ci kulturyści powyżej 1,80 m są w stanie zajść na sam szczyt dywizji IFBB Pro, nie?
Są w stanie walczyć, tak.
Jeszcze na początku 2000 tak naprawdę Ronnie był jednym z najwyższych, miał 1,80 m równe.
Tak, a reszta to no tak Flex Wheeler tam 175.
Inaczej, jeden wyjątek, Günther Schilkerkamp.
No Schlierkamp był, no i pokonał raz Roniego.
Tak, 1,85 m, czyli taki wysoki jak ja był.
Tak, czyli no A teraz, no w końcu znowu coś się zaczyna dziać w tym kierunku.
No.
Rafael Brandao też jest dość wysoki.
Tak? Nie wiedziałem, że on jest taki.
Tak, on ma z 1,80 m ponad, także no jest ich paru. I myślę, że ta trójka ogólnie teraz tak nam się najbardziej rzuca w oczy. Oczywiście tutaj mówimy o osobach, które jeszcze tak mocno nie nabiły. Moglibyśmy tutaj wymienić Adę Kaczmarek, która była czterokrotnie na Miss Olympia. Mister Olympia zawody, nazywajmy rzeczy po imieniu. Mieliśmy pana Boreckiego, który był też trzykrotnie na Olimpii, teraz prawie czwarty raz. Ale czy to są osoby, które są potencjałem? Nie, one już potencjał pokazały. A tutaj czekamy na to, co te osoby pokażą.
A powiedz, dlaczego Piotrek Borecki? Przejdźmy jeszcze na chwilę do niego. Dlaczego?
Już 3 razy był na Olimpii, wiesz, zaprezentował to.
Mnie najbardziej rozjebało, jak on rok po roku tak startował w 212 i w klasyku, nie?
Tak, w męskiej sylwetce i klasyku.
A która kategoria według ciebie na niego najlepiej pasuje?
Klasyk.
Według ciebie klasyk?
Znaczy, jeżeli nie idzie do superciężkiej, to klasyk.
Okej.
Bo ja bym go chciał zobaczyć w superciężkiej, ale ja nie wiem, czy on już chce w tym wieku.
Czy 212, czy w superciężkiej?
Nie, w superciężkiej, wiesz, tylko ja nie wiem, czy on chce w wieku, wiesz, 33 lat pchać do superciężkiej.
Aha. No, bez sensu.
Mając te 1,70 m, nadwyrężać zdrowie, gdzie ma, wiesz, no nie wiem.
Ja pamiętam jeszcze Piotrka z czasów forumowych. To była, no 2000, tak, 2011 rok, gdzieś 12, 13, coś takiego.
Jak nagrywał z Kotlerem.
No to wtedy Piotrek jeszcze startował jako natural, to składał się głównie z tułowia. Ta wielka klatka piersiowa, nóżki takie cieniutkie.
Ale wystarczało na Mistrzostwa Europy i tak dalej.
Tak, na juniorów jeszcze. No wtedy też były troszeczkę inne czasy, nie?
A wiesz, z kim kiedyś startował Piotrek? Z Hasanem Mustafą.
O!
<laughs> No. <laughs> Były kiedyś zdjęcia razem.
Czas szybko leci. Ale teraz słabe punkty sylwetki Piotra.
Nogi. Dalej nogi.
Nogi.
Tak. No i teraz będzie robił przepuklinę.
Mhm. Bo łapy poprawił na przestrzeni lat niesamowicie.
Też nogi poprawił, tylko że jeszcze, jak już mamy się czepiać, no to...
Tak, tam w ogóle ja zauważyłem, że te przyczepy obszernego bocznego, czyli tego mięśnia, który idzie po boku.
Ale są już fajniej, fajniej, tak wiesz, także tak, no tak jak mówię, no jest dużo zawodników, którzy już pokazali potencjał.
No. Mhm.
Moglibyśmy to wymienić jeszcze sporo. Karol Milewski, tak, Mister Olympia.
Mhm.
Ale oni już pokazali, a my tutaj mówimy o osobach, które są najbliżej właśnie tego, co my myślimy, że będzie przyszłościowo.
Tak.
Także nie zrażajcie się, jeżeli nie wymieniliśmy kogoś. Nie bądźcie źli.
Tak.
A jak jesteście źli, to możecie napisać w komentarzu, ty chuju.
Tak, możecie nas wyzywać w komentarzu, ale pamiętajcie o cenzurze, bo inaczej YouTube sam wam to wywali.
Tak, bo my nie usuwamy komentarzy, więc żeby nie było, jeżeli komentarz jest zbyt agresywny, to YouTube sam go kanceluje. Także, tak, żeby nie było na nas. Pozdro. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę.
Trzymajcie się.
KFD, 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 KFD.